Nie gadaj głupot, tylko przyjeżdżaj, bo przyjechaliśmy pępkowe twoje opijać, no.
Chcesz chcesz zobaczyć, co tam ma?
Nie, nie.
Chcesz?
Już dzisiaj o siódmej rano się całujemy. Koguta musisz sobie wytatuować. O! Na pateku, ty! O.
Jaki patek!
Nie tam.
Na babusie!
Sika, sikałeś się?
Palił. Cicho, dobra, nie rób scen.
Posikałeś się?
Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen, rajskie życie w Kurniku, życie na filipińskiej prowincji, z dala od Polski, cisza, spokój, zero nerwów, stresu, cudownie. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj jest fajny dzień i ważny dosyć, dlatego że jest Marcin na wyspie. Tak, Marcinek, kogucik. Przyjechał już, jakiś czas jest, urodził mi się dzidziuś, więc taki dzień po prostu, jakby to powiedzieć, będziemy pępkowe opijać, <laughs> robić, opijać, no zdrowie, dziecko, narodziny, tak, radować się, więc jadę do Andy, w Andzie są chłopaki, Karolek też tam zmierza albo już jest. W sumie to wczoraj miałem jechać, bo chłopaki już wczoraj się spotkali, ale było dosyć późno. Karolek nie mógł dojechać, bo padało bardzo, więc z Karolkiem się zgadaliśmy, że po prostu dzisiaj dołączymy do teamu, bo oni tam już pewnie parę dni balują, nie? Więc wszyscy razem się spotkamy. Będzie, no wiadomo, Piotrek, Marcinek, Karol i ja, i będziemy chlać wódkę. <laughs> Więc tak to dzisiaj wygląda. Ja z rana też nie mogłem jechać od razu, bo obowiązki miałem tutaj, musiałem coś zrobić, zaraz wam pokażę. Drzewo poukładałem, tutaj na dole zostawiłem te mniejsze, dlatego że nie potrzeba nam tak dużo tych, tych takich malutkich kawałków drzewa. Więcej nam potrzeba jest tych mahoniowych. Więc będę musiał dokupić jeszcze pewnie z dziesięć sztuk, bo jak kupujemy, a one są, leżą na drodze, więc tam deszcz pada, no mokre są i potrzebują trochę czasu, żeby wyschnąć, więc musimy dokupić i położyć tam. Klatki nie robiłem. Dzisiaj przyszedł do mnie ten drut do spawarki, więc mam, mogę dalej działać. No i tak to wygląda.
Filtry też wymieniłem, bo już nie mieliśmy wody. Pra, pranie się nie chciało zrobić. Marina dzisiaj robiła tą kasabę znowu. Od rana. Już nic nie nagrywałem, po prostu miałem zajęcia. Jeszcze musiałem śmieci spalić, bo ostatnio padało dużo. No i nie mieliśmy kiedy spalić, tak? A dzisiaj było w miarę, w miarę ładna pogoda z rana. O, Tosia. Obok. Więc spaliliśmy śmieci. Co to tam się tak wygięło? Patrzę. Ktoś mi chodził po tym, czy co? Czy to od gorąca się tak powyginało? Wygięte są te pręty. No tak to wygląda. O, Danika tam z dziećmi. Więc ja biorę rzeczy. Czy kamerę jakieś muszę wziąć ciuszki, bo też pewnie zostanę na noc. No i wrócę jutro. No, a jutro jedziemy dom oglądać. Dzieciaki, proszę bardzo. Oj, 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 uważaj. Oli dopiero wstał. Zjadł. Zawsze po spaniu musi coś opietruszyć. No, więc ja zabieram jakieś ciuchy, kamerę. Będę musiał po drodze jakąś wódeczkę kupić albo rum, zobaczę jeszcze, ale chyba wódeczkę. No i jadę na spotkanie z kolegami. Pranie. Okej, nice. Kuja. Jedzie. No, a ja jadę już do chłopaków. Zawsze problem z wyjściem, bo Oli jak widzi, że tylko plecak biorę, kamerę w rękę, to od razu na ręce chce. Ale udało się uciec. <laughs> Anda Bohol. Jestem. Jesteś, jestem, tylko solenizanta nie ma, czy tego, co pępkowe ma. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie serdecznie.
Witamy w Andzie.
Tak. Najpiękniejsza plaża na Bohol.
No.
Podobno.
<laughs> Podobno.
Podobno.
Ale no, tak tutaj możecie zobaczyć, jaka ładna.
<laughs> Nie, no dzisiaj nie bardzo.
<laughs>
Nie, sztorm był.
Ale syfu, co? To wszystko te wodorosty, nie?
Glony wszystko.
No.
No, glony, glony, glony. Sztormy i nawiało, no.
Piwko kaloryczne.
Bo takiego też chciałeś, też?
Nie, ja chciałem normalnego.
No dobra.
Kurwa, no to chuj, wymieniam.
Nie, do gdzie wymienisz? Otwarte.
To, to następną same zamawiacie, kurwa.
No, nie, nie, to już będziemy pić te. Karol, dobra. Jak płacisz, to będziemy pić te.
Ile jechałeś?
Co?
Ile jechałeś?
trzy godziny i piętnaście minut.
Za dupie na końcu świata.
No mieszkasz, a ty ile?
Ja nie wiem.
trzy godziny, ja wyjechałem o pierwszej, byłem to o której? O czwartej chyba trzydzieści, coś takiego, nie?
Czwarta trzydzieści, no.
Ostatnio mówiłeś, że pięć godzin będziesz jechał.
Jak w ciemno by było. Jak w nocy jechał.
A.
A to to nie jest nic oświetlone, jak...
Jak on jeszcze do Palo zawitał, to co się dzieje?
A ty to co, wy balujecie trzy dni? Już ile balujecie? I tak dobrze wyglądasz ty.
No ja właśnie tak, wiesz, staram się być grzeczny. A wy...
Ja nie, ja dopiero przyjechałem.
Nie, no nie trzeci, on wczoraj, kiedy on wczoraj przyjechał?
Marcinek wczoraj przyjechał?
Wczoraj przyjechał.
Wczoraj, wczoraj.
Czy przed, nie, przedwczoraj. Przedwczoraj przyjechał, no i co, no posiedzieliśmy, popiliśmy. Potem y, ja tam parę spraw miałem do załatwienia, no i teraz y, ja jestem okej, <laughs> a Maciej odpoczywa. Ale zaraz, no nie wiem.
Szykuje się na imprezę wieczorem.
Szykuję się na imprezę, on po prostu musi się, wiesz, dobrze podmyć.
<laughs>
<laughs> Wszystko, wszystko musi grać na miejscu. No.
No w końcu będziemy jego dziecko opijać. No fajnie by było, jakby był, no.
No. Ale bajbus, ale ładny, widziałem zdjęcia, no słodziak taki.
Tak?
Na szczęście po mamie, nie?
No wysyłam, wysyłam.
Wszystko po mamusi, kurwa.
<laughs> Na szczęście powiem ci, że też widziałem, naprawdę ładny.
Ja już mówiłem Marcinowi, mój chłopie, biały, to już jest dobrze.
No.
Nie no, żartuję, żartuję.
Ale urodę po mamie ma, to fakt.
Urodę ma po mamie, ładniutki, no.
Bardzo dobrze.
<laughs> Bardzo dobrze.
Gdzieś tak urąbałem.
No i od tego, od torby pewnie. Torbę położyłeś na tym.
Chodzisz gdzieś po krzakach.
Dobra, Marcin, czekaj na nas w hangover, zaraz tylko tutaj nastąpi konsumpcja i wracamy. No, przecież jutro jesteśmy umówieni u Darka.
Ty Marcinek, nie, Marcinek, Marcinek, nie gadaj, nie gadaj głupot, tylko przyjeżdżaj, bo przyjechaliśmy pępkowe twoje opijać, no.
<laughs>
<laughs>
No, do...
No to, to czekaj w hangover, zaraz tam będziemy.
Czekaj w hangover, zaraz będziemy, już jedziemy za chwilę.
Ja tylko zjem sobie. Chłopaki już oszamali.
No, Marcinku, czekaj, czekaj, zaraz będziemy, zaraz będziemy.
Złapałem ich na wylocie.
No, buziaczki, buziaczki, już się zbieram.
<laughs> Popatrzcie, jaki on piękny jest.
Upadły. No oczywiście.
To jest ławka tylko dla niego, nie?
No oczywiście, ale wiesz, ale wiesz, jaki to jest mądry pies?
Tutaj nikt inny nie może usiąść.
Mariusz, tu nikt w nocy nie wejdzie, nie?
Tak?
Tylko ci, którzy tu mieszkają, nie? To jest tak mądry pies.
Dobra, ale ta ławka jest tylko dla niego?
Nie, możesz też sobie usiąść.
No to dzięki. <laughs> Spróbować. <laughs> Dzięki wielkie.
Dalej, tylko ja tu mogę.
No.
To jaki jest plan?
Marcinek, proszę bardzo, swojej osobie. Gratulacje, Marcinek.
A jak? U siebie w domu. Panowie.
W końcu przyjechał na ziemię obiecaną.
Stary, to jest tak mądra suka, nie? Uwierz mi, że tu nikt nie wejdzie obcy, nie?
Ale ładna jest. Co to jest w ogóle za rasa, ty?
Superman.
Nie.
Nie?
Raczej to jest
To jest tak kochana sunia moja Maciuszko.
ten. Uważaj, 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 uważaj.
Nie, ona mi nic nie.
Przecież ona by cię zjadła, chłopie, popatrz.
Nie mnie.
Labrador to jest, to jest chyba labrador.
Nie mnie. Labrador.
No.
Labrador.
Cię wciągnęła le, no, lewą...
Nie mnie.
Nie, nie, ty za dużo płacisz tutaj.
Nie mnie. A to co ciebie boli?
Nie, ja za twoje, ja bardzo chętnie.
O, kurwa, to po co płaczesz?
Marcinku, już, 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 już.
Z tobą też mam na pieku już pomalutku, nie?
Już. Ty...
<laughs> Marcinek, kurde. Z wszystkimi na pieńku, chłopie.
Zrobiłeś.
Nie wkurwaj mnie.
No dobrze.
Usiądź lepiej. Z Karolem się jeszcze muszę wkurwić. Karol to jest...
Siema. Ja się, ja się też kurwiam, to ja pierdolę.
Nie, nie. Karol to jest...
Karola wszyscy kochają.
Nie, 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 nie.
O Jezu, to cał... całą tą beczkę dla nas?
Zamówił tą beczkę.
Tak?
Ewi, puść mi the music.
Całą beczkę żeś zamówił? Nie.
Ja co? Co ty myślisz, że my tu kiedy chcesz stąd wyjść?
<laughs> What, what? A, this is San Miguel. Chłopaki mówią, że tu jakiś rekin jest. Zobaczymy, ale to musisz latarkę, nie?
Właśnie jeszcze dzwoni, czekaj.
Widzę go już. Nie, jaki rekin to
To pisze, że nie wkładać, bo ugryzie, nie?
większa płotka.
Do not touch, bo on, on ugryzie. Szczupak? Nie, to nie szczupak, nie wiem, co to jest.
Żeby nie wkładać rąk?
No.
Ty to dawaj Marcina tu. <laughs> Marcin! Dawaj do tej wody wskakuj. <laughs> Ona gryzie. Ale ty nogi to można włożyć sobie, nie? <laughs>
Obedrzesz, obedrzesz ten palce do kostki, do kostki.
Palce. Peeling taki. Peeling, peeling. Słuchaj, jak wypijemy tą beczkę, to idziemy się tam kąpać. Tam, do tego rekina, no. <laughs>
Chyba cokolwiek dopiero zaczynamy.
No tak, ale to właśnie trzeba chyba zakończyć ten film na dzisiaj. Bo tu będą tańce, różańce, pływanie z rekinami.
Tak.
<laughs> Zobaczymy. Jakbym nie nagrał, to przepraszam. Kurde, blaszka.
Zobacz, piwka, piwka jak pani nalewa na piwku.
No widzę.
To jest piwko w kufelku i tak powinno być podane właśnie, nie? Bo to jest niemiecki style właśnie, nie? Piwko w kufelku, zimniuśkie i bardzo pyszne.
Co będę płacił za dwa lata?
No jak?
Tantiemy?
A jak? No przecież to nie ja.
Pokaż nowy tatuaż, pokaż nowy tatuaż.
Mój syn. Noe.
No.
Syn, dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego.
A jak? Kurwa, tu będzie ores, tylko spierdoliłem z łóżka, bo tak mnie napierdalało. <laughs> Bo ból jest straszny.
A ty, a orzeł odleciał, czy jeszcze jest? O, jest, jest, jest.
Patrz jak orzeł lata.
Ale coś mu skrzydła zapadły się, ty. <laughs> Marcinek.
To jest orzeł nizinny. Pan już zaczyna się. Żartuję, Marcinku, żartuję.
Nie, tego orła to mógł z przodu zrobić. To przynajmniej na krzaku by usiadł, wiesz. Tak do dołu.
Na krzaku, chłopie.
Pijemy, bawimy się.
Chcesz, chcesz zobaczyć, co tam ma?
Nie chcę, nie chcę, nie.
Chcesz?
Tam masz busz, co najwyżej.
No weź, pokaż memu.
Nie chcę.
No weź.
Nie chcę. Już dzisiaj od siódmej rano się całujemy, ty.
Mm. Kurwa.
No. Patrz, jaki ty orzeł, nie?
No jak?
To jest kogut.
Ja w...
Kogut. L.
Ty, koguta musisz sobie wytatuować.
O!
Bo to koguci.
Kur...
Ale takiego wiesz!
Na krzaku się
Na, krza na krzaku.
No.
Na pateku, ty. O.
No jaki pateku? Na babusie!
Nie tam.
Babu!
Kochanie, jak się masz? Jak tam nasz kogut dzisiaj?
Przyszliśmy kupić coś.
O, patrz, to jest dom papuś. Papuś jest.
Ale nie ma ceny.
Pila ma? Dom papa?
tysiąc sześćset w I C M-ie. Czy tysiąc...
No. Ale taki litraż?
Tak, no.
No ale...
one thousand six hundred thirty-five.
O, jest okej.
Tak samo jak w I C M-ie, no. Proszę bardzo, można jedzonko też. Siomaj. Super.
Atrybut, kubki i lód.
Co tu ma? No i dobra, i sobie tak delikatnie, delikatnie, żeby chmury rozgonić.
O, ty widzę, że ty...
Nie?
Tylko weź tu, tylko tam siedzi, dobra,
No bo chmury mam.
Bo to nie, dzisiaj Marcin...
kurwa.
Słuchaj, to siadaj sobie tutaj.
Nie, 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 ja tu mam, jest, jest okej, jest okej.
Gamajra?
Okay.
Mayra.
Kamera.
That's how bit.
O.
Nie.
Takie ma ten.
Co ma?
A ty patrz, a, a, a patrz, patrz, gdzie usiadł, kurde, nie?
Eee, duże oczy. <laughs>
Zobacz.
O, o ty dziadu, nie.
<laughs> Słuchajcie, jestem na plaży. Marcin śpi w samochodzie. Chłopaki tam. Tam gdzieś. Tu jest morze. Słabo może być widać. Jest jakieś światełko tu, więc stanąłem, żeby mnie było widać. Ale no jeszcze idę do chłopaków na chwilę, wam pokażę, ale myśmy zaszaleli, powiem wam. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję wam, że jesteście. Chciałem pozdrowić od razu e, wszystkich swoich patronów, membersów, osoby, które oglądają nasze filmy, które komentują. Dziękuję wam bardzo. Dzięki wam jesteśmy. Słuchajcie, ciemno jest. Może być Nie, może nie będzie widać dobrze. O, tutaj
Hello!
chłopaków też może nie widać super.
No, e, jest...
Johnny Bravo.
E,
Wygoniła nas policja z baru, więc przyszliśmy na plażę.
chcieli ukraść Maria.
Karol gnoju narobił. Taka jest prawda.
<laughs> I no, jesteśmy na plaży i pijemy sobie.
A gdzie jest kogucik nasz?
Kogucik śpi, alarm mu właśnie wyłączyłem, bo on, bo on ma alarm.
A, no ten alarm. On ma alarm do spania, bo on tak wiesz.
Alarm do spania?
Tak, bo jego żona zawsze mówi, że... Nie żona, mm, ukochana, że o dwudziestej drugiej już trzeba spać, a jest zero dziewiętnaście.
No, no to wyłączyłem mu ten alarm.
To dobrze, to niech śpi, niech śpi.
Kogucik śpi w samochodzie, drzwi ma otwarte, żeby się bidak nie utopił. Znaczy udusił.
Udusił.
Bywa.
<laughs> Utopił też, się martwimy. Dlatego zaglądamy do niego, żeby czasem nie poszedł pływać, bo takie przypadki też bywają.
No, a jest... Pokaż wodę.
Tak, high tide.
Już, już pokazałem wodę, ale nie wiem, czy będzie widać, bo jest ciemno bardzo, ale pokażę wam coś innego. No daj. Kubek.
Kubek. I zobaczę, survival. E, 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 e.
<laughs> Mario, bo przyszliśmy na plażę bez kubków. Pić.
E, kole.
Ty, a nie będzie trzeba jeszcze skoczyć po drugą?
Nie, no, mamy jeszcze w, w tym samochodzie.
Ale to... Ale jest w samochodzie twoim.
Gdzie jest samochód?
No jak, połowę jeszcze w samochodzie mamy.
Nie ma tam połowy, no dobra.
No jest, no kurwa, ja nie wiem ile tam jest, no.
I sobie tak właśnie popijamy, opijamy dziecko, narodziny. Yy. Gdzie?
Zachary Noa.
Tak.
Zachary Noa.
Oj kurwa, kurwa, spaliłeś mnie.
Macie okazję pier...
Ładnej! O, żeś, o, żeś mi przypalił tej.
Spaliłeś mnie, kurwa. Ty mnie przypalił.
Sika... Sikałeś się?
Cicho, dobra, nie rób sceny.
Posi... Posikałeś się? Majtki suche, to znaczy, że nie pijany, no.
Nie no, żartuję.
Dobra.
Chodzi o to, że dzisiaj pijemy za Zachary, to jest...
Ale, ale pije...
Kogucika.
Ale tak pijemy porządnie, naprawdę się nawalimy, słuchaj.
Nie rozeschnie się.
<laughs>
Kogucik, kogucik.
Ani kogut, ani dziecko, kurwa. Będzie dobrze.
Kogucik, Marcinku kochany, ty śpisz teraz, a my się bawimy za twoje dziecko.
Tak, tak.
Jak się obudzisz i będziesz oglądał ten film, to chciałem ci życzyć wszystkiego najlepszego razem z moimi kolegami, żeby ci się chował zdrowo. I jeszcze chciałem ci powiedzieć, żebyś... Masz jeszcze dziewięć sztuk do zrobienia, bo powiedziałeś na filmie, że dziesięć będzie, nie?
Dziewięć sztuk, ja pierdzielę.
No tak, no nie obiecał nawet.
Dziewięć sztuk?
Tak.
Jak nie dasz rady, to pamiętaj, masz kogo?
Jesus.
Kolego! <laughs> Zawsze my ci pomożemy.
Masz Petera, on ci pomoże.
Tak.
Ja jestem od dziewczynek.
Tak. Po, pomożemy, jesteśmy naprawdę dobrym przyjacielem, no.
Za każdym razem, można na nas liczyć. Dobrze, także dziękujemy bardzo.
Bardzo pozdrawiamy
Trzymajcie się, kochani.
Pozdrawiamy.
serdecznie. Trzymajcie się, buźka, hej.
Hej, buźko, hej, bye, bye.
Adios!
Adios.